Właśnie idziemy w kierunku Podhala. Moi drodzy, w Suchej Beskidzkiej pociąg chyba zmienił kurs na Zakopane. O, tu się już robią takie ciekawe krajobrazy. Jest taka górska zabudowa bardziej. Ale mówię wam, jestem zadowolony i cieszę się, że bilet powrotny kupiłem. To nie dużo, 40 zł. Trzeba pamiętać o tym, że Zakopane jest kawałek drogi stąd. Byłem tam rok temu i kupiłem dżem żurawinowy i chciałbym go jeszcze raz kupić. Wow, jakie ładne widoki. No robią wrażenie te widoki. Te domki mi się podobają tutaj. Z tej strony nie nagrywałem krajobrazu. Przesiadłem się, potem było takie jezioro, w którym przedtem, moi drodzy, nagrywałem. Wow, jak tu ładnie. Zanim będę obok Zakopanego, to tam jest jeszcze ładniej. Wow, super, super, ładne tereny. Co jak co ładnie tu. Co to za fabryka? Jakiś duży zakład jest czegoś. Ale duże miejsce to zajmowało. Dobrze, że wziąłem GoPro ze sobą, bo naprawdę dzisiaj się spoko nagrywa. A to co za stacja? Maków Podhalański. Co? Tak szybko? Nie, przecież nie jesteśmy jeszcze. Kurde, ludzie nie chcą nagrywanie to.